Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest środa, dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W drugiej księdze Samuelowej, w siódmym rozdziale, dwudziesty drugi werset. Znajdują się słowa: Wielki jesteś, Panie Boże, bo nikt nie jest taki jak Ty i nie ma Boga oprócz Ciebie we wszystkim, co słyszeliśmy na własne uszy. I objawienie świętego Jana, dwudziesty drugi rozdział, werset trzynasty. Ja jestem alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Drodzy, w dzisiejszych fragmentach Pisma Świętego wybrzmiewa Boży majestat. Jest to dostojeństwo, powaga, ale także okazałość, wspaniałość. Majestatem określa się godność i władzę monarchy, ale jest to też termin teologiczny. Boży majestat to termin teologiczny opisujący wielkość, potęgę, świętość i absolutną tak zwaną transcendencję Boga. To oznacza przede wszystkim to, że Bóg objawił się człowiekowi, pomimo iż nie musiał tego czynić. W swoim majestacie przemawia do człowieka i przemawiał i będzie przemawiać, ale nie jest on od człowieka zależny. Jest transcendentny, czyli jest poza tym światem, a zarazem immanentny, ponieważ obecny jest w tym świecie. O tym mówi zresztą Adwent i Boże Narodzenie. Przypominamy sobie inkarnację, czyli przyjście na świat Boga. Przepraszam, że takie trudne terminy tu wprowadzam, ale żeby nie pogubić się w tym wszystkim, aby nie powtarzać się, muszę użyć tych terminów teologicznych, które gdzieś są w tradycji chrześcijańskiej, a o których często zapominamy. Boży majestas, czyli majestat, jest związany na przykład z tym, że Dawid, który wypowiada te słowa w drugiej księdze Samuelowej, zwraca uwagę na to, że Boży tron, Boży dom, miejsce, gdzie Bogu oddajemy cześć i chwałę, nie pomieści Bożego majestatu. Dawid tu w pięknym przemówieniu mówi o Bogu: ustawiłeś dla siebie swój lud izraelski, aby był dla ciebie ludem na wieki, a ty, o Panie, stałeś się dla niego Bogiem.
Teraz więc, o Panie Boże, niech trwa na wieki słowo, któreś wyrzekł o słudze swoim i o jego domu, i czyń, jak powiedziałeś, ażeby na wieki wielbione było imię Twe słowami: Pan zastępów jest Bogiem Izraela, a dom Twego sługi Dawida niech będzie trwały przed Tobą. Tyś bowiem, Panie, objawił swemu słudze słowo, mówiąc: zbuduję Ci dom. Stąd to sługa Twój ośmiela się zwrócić do Ciebie z tą modlitwą. Teraz Ty, o Panie Boże, Tyś jest Bogiem. Twoje słowa są prawdą. Skoro obiecałeś swojemu słudze to szczęście, racz teraz pobłogosławić dom swojego sługi, aby trwał przed Tobą na wieki. Boś Ty, mój Panie Boże, to powiedział. A dzięki błogosławieństwu domu Twojego sługi będzie błogosławiony na wieki. Zatem widzimy tutaj modlitwę człowieka głęboko wierzącego, który choć był królem nad wspaniałym narodem, to jednak nie popadł w pychę, wręcz przeciwnie, był świadom, że jest ktoś większy od niego, ktoś wszechmogący, ktoś, kto stworzył ten cały świat, wybrał swój lud, wybrał Dawida, postawił go na tronie, mimo że ten był pasterzem zaledwie. Ta historia Dawida jest o tyle fascynująca, że można powiedzieć o tym człowieku bardzo wiele, ale nigdy nie można powiedzieć, że zwątpił w Boży majestat, w Boże działanie w tym świecie. Mamy do czynienia z pewną tajemnicą, z tajemnicą Bożego majestatu, który dopiero odkrywamy dzięki świadomości wiary. Majestat Boży uświadamia człowieka, że istnieje ktoś nieskończenie większy, bardziej doskonały i potężny niż wszystko, co zostało stworzone. Ta świadomość daje poczucie porządku, sensu, że świat nie jest przypadkiem, lecz ma swoje źródło. Ponadto Boży majestat oznacza dla człowieka przede wszystkim to, że człowiek odkrywa poprzez ten majestat swoją skończoność, małość wobec Stwórcy. Ta pokora nie poniża, ale porządkuje. Człowiek widzi już swoje miejsce w relacji do Boga i do innych ludzi. Przecież inni ludzie stoją tak jak ja przed Bogiem. Jesteśmy równi. Bóg nikogo nie faworyzuje. Bóg wszystkich miłuje jednakowo.
Po trzecie, Boży majestat nie jest tylko i wyłącznie dystansem. Przecież Bóg ma władzę nad historią, nad światem, przekracza i wkracza w ludzkie problemy. Prowadzi i chroni. Objawia się każdemu osobiście, a także we wspólnocie. Boży majestat budzi zachwyt, podobnie jak piękno natury. Tylko że naturę często człowiek niszczy. Zamienia w coś, co będzie mu przydatne. Boży majestat nie jesteśmy w stanie zamienić w nic. Jest niezależny od ludzkich rąk. Człowiek może odpowiedzieć na ten Boży majestat zachwytem, modlitwą, kontemplacją, wdzięcznością. I ostatnie, Boży majestat, ta wielkość Boga staje się dla człowieka punktem odniesienia. Oznacza punkt odniesienia i kierowania się w życiu dobrem bądź złem. Wezwaniem, by być um, reprezentantem Bożego Majestatu w tym świecie, bądź tym, który z dobrem walczy. W chrześcijaństwie ten Boży Majestat łączy się z bliskością Boga. Bóg jest wielki, ale stał się bliski człowiekowi w osobie Jezusa Chrystusa. Oznacza to, że my jako ludzie jesteśmy zaproszeni do dialogu, do zaufania, do miłości w Jezusie Chrystusie. Stąd tylko On mógł powiedzieć: ja jestem alfa i omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec, czyli jest wszystkim. Alfa i omega, czyli pierwsza i ostatnia literka alfabetu, oznacza wszystkie literki, cały alfabet Bożego stworzenia. On, który był pierwszym, będzie ostatnim. Ten, który był na początku, będzie na końcu. Bardzo ważne jest to dla teologii świętego Jana, ponieważ właśnie ten Logos, który przyszedł na świat w Jezusie Chrystusie, był już od początku przy stworzeniu świata i będzie na końcu czasów. Maksym Wyznawca dzisiaj daje nam taką myśl. Nie poznajemy Boga w Jego istocie, lecz przez wielkość Jego stworzenia i działanie Jego opatrzności, w których odbija się jak zwierciadle Jego dobroć, mądrość i nieskończona moc. Oczywiście Maksym Wyznawca kieruje te słowa dla ludzi niepiśmiennych, tych, którzy mieli problem z czytaniem Pisma Świętego, bo nie było dostępu do niego w tamtych czasach.
Stąd analogia entis, czyli na podstawie e, natury ludzie próbowali argumentować i mówić o Bogu. Ale my dzisiaj, mając dostęp do Pisma Świętego, powinniśmy przede wszystkim odnajdywać Boży majestat w tekście biblijnym, w historiach biblijnych, a dopiero potem przyglądać się stworzeniu i patrzeć na stworzenie właśnie przez perspektywę Pisma. Potrzeba do tego oczywiście wyprostowania się i podniesienia głowy. Tak jak hasło tego tygodnia mówi nam w Ewangelii Łukasza o tym, abyśmy wyprostowali się i podnieśli głowy swoje, abyśmy patrzyli na ten świat już nie zasmuceni, ale z odwagą, że jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy z tego dumni. Należymy do Boga, który jest w swoim majestacie nieogarnięty, niepojęty, nieskończony. Pomódlmy się. Wszechmogący, miłosierny Panie i Boże, dziękujemy, że Ty pozwoliłeś swemu słudze Dawidowi Cię uwielbić, że słowa jego modlitwy zostały zapisane i my możemy się nimi inspirować. Nie potrafimy ogarnąć Twojego majestatu, ale wierzymy, że Ty zszedłeś do nas na świat jako dzieciątko Jezus. Dziękujemy Ci za Twoje przyjście błogosławione, Adwent, paruzję, które wydarzyły się i które wydarzą się w czasach, o których nie wiemy. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.